Winogrono. Na przeciętnie udanym mężczyźnie wisi około 5-6 kobiet. Są to aktualna żona, pierwsza żona, która dzwoni tylko w bardzo ważnych sprawach, to znaczy codziennie, za to o 7 rano, pewna dziewczyna, z którą kiedyś coś go łączyło i której odchodząc zaproponował przyjaźń, w nawiasie błąd, wykrzyknik, sąsiadka, kobieta wyzwolona, która jest nim zafascynowana, koleżanka z pracy, pani Lusia. Zestaw ten spotyka się od czasu do czasu w komplecie. Oglądanie telewizji, święta, pogrzeby, częściej w niewielkich grupach i podgrupach. Na przykład żona i sąsiadka, albo wyzwolona i koleżanka z pracy. Proszę wziąć kartkę i ołówek i wynotować wszystkie możliwe kombinacje. Przeciętnie udany mężczyzna byłby może bardziej udany, ale wlokąc swój niemały balast jest w życiu średnio wydajny. Żonie ofiarowuje raz dziennie coś na ciepło, kobiecie wyzwolonej książkę Młody Freud w Tatrach, nie może się na nim zawieść do licha. Sąsiadce kosmetyczny zestaw Polleny, a pani Lusi to, co ma najświętszego. No, ale nic ponadto. Dlaczego zatem kłąb niewiast uporczywie trzyma się przeciętnego, udanego, a nawet wszystkie uczestniczki kłębu są nim zachwycone? Ba, są zachwycone, bo sobie zaplanowały, że będą zachwycone, a na bezrybiu i rak ryba. A dlaczego nasz przeciętnie udany pan wlecze kłębowisko? Ba, wlecze, bo lubi. Jest to tak zwany osobnik stadny, osobnik, który w czasach wspólnoty pierwotnej mógł był być kierownikiem stada lub zastępcą kierownika. Osobnik nie mający tych cech nigdy w życiu nie powlecze za sobą kłębu, raczej wyskoczy przez okno niż pójdzie z czterema paniami do kina. Nieustraszony profesor Amy zbadał zjawisko mężczyzny kłębolubnego na własnej, że tak powiem, skórze. Jego balast składał się z następujących osób: żona, asystentka, była asystentka, biografka, dziewczyna, która kiedyś wpadła mu pod samochód, wariatka, pani z Polski. Profesor Ami, pozbywszy się kłębu, dłuższa kuracja odwykowa na Wyspie Bezludnej, przeprowadził badania statystyczne na wybranych osobnikach z różnych krajów i doszedł do wniosku, że kłęby są zjawiskiem nie mniej popularnym niż tak zwane trójkąty i czworokąty. Fenomen ten nosi obecnie nazwę winogrono doktora Amiego. Pod tąże nazwą figuruje on w Encyklopedii Wszystkich Zjawisk. Franciszek Józef Starowiejski, pisane przez Y, należał właśnie do omawianego przez nas typu mężczyzny kłębolubnego.
Śliczna dziewczyna, Palolita H., poznała go w kabinie wodoszczelnej statku podwodnego. Statek ów należał do przedsiębiorstwa Głąb Polska i, jak sama nazwa wskazuje, służył do badania głębi. Jest jasne nawet dla laika, że liczba miejsc na tego rodzaju jednostce pływająco-drążącej jest ograniczona. Zatem Franciszek S. zaprezentował się Palolicie w najlepszej formie, to jest bez winogrona. Uczucie między młodymi wybuchło z niespotykaną dziś siłą. Seks, osobowość, talent, światopogląd, wszystko im się zgadzało. Żarzyli się jak szyszki w palenisku. Franciszek rzucił dla Palolity cały świat. Ona była w siódmym niebie. On był w siódmym niebie. Zamieszkali na stryżku w chatce dróżnika i niestraszne były im zimowe zawieruchy, ani letnie upały. Nawet dwumiesięczna awaria elektryczności nie zmąciła ich szczęścia. Świecili światłem wewnętrznym. Pierwsza zjawiła się w Wydmuchowie, tak bowiem nazywała się wybrana przez młodych miejscowość, zatem pierwsza zjawiła się kobieta wyzwolona. Zrobiła im zdjęcie i zapowiedziała, że będzie wpadać. Potem przyjechała eks-sąsiadka i wybudowała sobie mały, lecz trwały szałasik na podwórku. Następnie przybyła pani Lusia z wojskową lunetą z odrzutów, pierwsza żona zaś zaczęła kursować regularnie pociągiem Gdańsk-Lublin, przejeżdżającym koło naszej chatki o godzinie 7:02. Druga żona, dawniej aktualna, zjawiła się ostatnia i zostawiła naszym ludziom pieska na wychowanie, dog holenderski. Postawmy teraz pytanie o charakterze praktycznym. Nie unikamy przecież na naszym seminarium akcentów pragmatycznych. Czy warto rozwodzić mężczyznę obwieszonego winogronem? Nie, drogie studentki, nie warto. Jak widzicie bowiem, winogrono odrodzi się jak jaszczurczy ogon i to, że tak powiem, na naszą, waszą niekorzyść. To wy będziecie musiały otwierać im wszystkim drzwi, podawać herbatę, przyjmować nocne telefony i sprzątać po gościach. Jeśli, moje kochane, wpadnie wam w oko mężczyzna obwieszony, mądrze zrobicie, słuchając mojej rady. Należy załapać się na winogrono i być piękną. Czekać cierpliwie i nie uczestniczyć w sabatach. Niewykluczone, że wiedziony uczuciem wdzięczności mężczyzna obwieszony zwróci się w końcu w waszym kierunku i ofiaruje wam to, o co wam chodzi. Albo prawie to.